Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak przygotować koktajl na bazie ginu lubuskiego BlueBerry. Na samym początku do szklanki wrzucamy kostki lodu. Następnie do środka wlewamy 50 ml ginu lubuskiego, 50 ml wermutu. Ja użyję martini, możecie użyć dowolnego innego wermutu bądź wina aromatyzowanego. Dopełniamy to wszystko lemoniadą cytrynową. Ta lemoniada dostępna jest w sieci sklepów Lidl. Wyciskamy do środka sok z połowy limonki. Mieszamy całość w szklance. Zakładamy dekorację i nasz koktajl jest już gotowy. Zapraszam Was do subskrypcji mojego kanału. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.